Hej wszyscy misie. E, ogólnie to będę chciał zaraz zrobić coś dla wspierających, taka reklama, hehe. A dla was misie, to co będzie, to naklejka Copenhagen Flames. I se powiemy, co tu się wydarzyło. Mm, mam nadzieję, że ten film będzie, jak to powiedzieć, no mądry dosyć. Taki jest jego zamysł, żeby był dosyć mądry. Przyjrzymy się temu, co się dzieje i właściwie to odpowiem mm, na pewne pytanie, które jest na szczęście bardzo trywialne. Wiem, że lubicie bardzo trywialne pytania mi zadawać, dlatego mam nadzieję, że będzie to dosyć e, dobry film dla osób, które tam lubią <laughs> mieć bardziej rybę niż wędkę. E, Wydaje mi się, że e, naklejka Copenhagen Flames wleciała teraz na tendencję spadkową i będzie sobie, znaczy to nie jest spadkowa, raczej taka stagnacyjna, e, bo ponieważ jest bardzo zapchana na dwudziestu sześciu groszach, co jest e, moim zdaniem dobrym progiem do tego, żeby się tu zrobiło uzupełnienie i żeby stała cena tej naklejki wyrównała się w okolicach dwu-, w okolicach dwudziestu sześciu groszy, bez żadnego tak jakby, e, słówka szukam, bez żadnego punktu zapalnego, czyli dopóki coś nie sprawi, że, e, tendencja zacznie się nasilać spadkowa, do tego momentu raczej dwadzieścia sześć groszy byłoby całkiem spoko. Ogólnie to mm, przez to, że dwadzieścia sześć groszy jest mocno ponad, e, normalną kwotą, mm, jaką trzeba wydać, e, jest to aktywator do tendencji wzrostowej, mm, co moim zdaniem też podżega tak jakby samą naklejkę do, e, przy tendencjach eksplozywnych do większego piku. To jest moim zdaniem turbo istotne, ponieważ teraz w czystej teorii, nie chcę tutaj, wiecie, ja ogólnie nie lubię powiedzieć, że coś będzie tyle i tyle warte, ale tak w czystej teorii, nie? Jeżeli chodzi o tendencję spadkową, która się zrobi bez punktu zapalnego, to ona się rozbije o to i ona nie wejdzie poniżej dwudziestu sześciu. Jeżeli zaś, y, popyt i podaż będą wyrównane, to mamy lekką przewagę tendencji wzrostowej i wtedy wiem, jak to brzmi ogólnie, że to tak brzmi, co? Będą wyrównane i będzie coś się działo? E, tak, ponieważ z, z jednej strony mamy dużą dysproporcję, mm, ze strony właśnie, e, tego, tych zleceń kupna. Jest duża dysproporcja i to spowoduje to, że w przypadku równowagi, e, tak jakby będzie przeważała jednak ta strona, która gdzieś tutaj będzie wypychała do góry. E, a jeżeli chodzi o tendencje takie eksplozywne, czyli te, że sobie siedzisz, e, na dupie i pewnego dnia nagle naklejka staje się dziesięć razy droższa, e, no to moim zdaniem one są w totalnie dobrej, e, tak jakby takiej kondycji, ponieważ po prostu Ta naklejka staje się coraz bardziej na nie otwarta. Otwarta. I ja, ja nie wiem, nie jestem jakimś wielkim tutaj zwolennikiem tego, żeby teraz w, nie, w nią wkładać środki, no bo dla mnie tak jakby, no, nagrałem wam specjalnie film o tym, <laughs> kiedy ja w nie sam uważałem, że warto inwestować, nie? To nie jest tak, że ja nagrywam film e, wcześniej i mówię, dobra, dalej warto inwestować. Ale w, sądzę, że jeszcze jest tak jakby ta szansa gdzieś, żeby ta naklejka odnotowała kolejny wzrost i to wzrost, który ewidentnie będzie ponad tym, co jest teraz, jeżeli chodzi o tą kwotę mm, tej prowizji, podatku Steamowego. Także tutaj jest to dla mnie trochę ciekawe, że można w ten sposób tutaj sobie podejść do tego, że można to tak rozłożyć na te czynniki pierwsze. Trochę mało intuicyjne, wiem, ale no tak z, mo- z mojej perspektywy to wygląda i stąd właśnie jest to, że ja mam tak powystawiane te naklejki, ponieważ liczę na te tendencje. Ważna rzecz, jeżeli, ja, ja nie mówię, że tak będzie, jak powiem, ja nie jestem wróżbitą żadnym ani kimś, więc to też nie jest tak, że nagle możecie teraz władowywać tu wszystkie swoje pieniądze i, yy, i świętować, że zaraz je zarobicie, nie? I to, to jest bardzo mocno tak jakby na takim... Yy, to jest trochę tak, jakbyście rzucali kostką i liczycie, że wam wypadnie pięć albo sześć yy, i trochę tak to wygląda, tylko no, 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 no tak to po prostu jest. W najgorszym możliwym razie wydaje mi się, tak mi się wydaje, to nie jest znowu potwierdzone, że po prostu ta naklejka gdzieś tam wyhamuje na dwudziestu sześciu groszach i w ten sposób będzie sobie egzystować. W najlepszym możliwym razie może dojść do kolejnej tendencji eksplozywnej, a nawet tendencja eksplozywna może się potem przenieść, w sensie może ona być o jeden stopień wyżej, czyli na przykład być na czterdziestu groszach czy czymś takim. To, to jest ogólnie taka spekulacja, bym powiedział, no dosyć optymistyczna, tak to mówię, ale ja jestem w stanie naprawdę w to uwierzyć ze względu na to, że wiem, co się już wcześniej działo z tą naklejką, z naklejkami ze Sztokholmu, jak one mniej więcej funkcjonują, jak tworzy się wokół nich popyt i podaż, no to jakoś to do mnie przemawia, że gdzieś to tam jest na takiej szali. Także jeżeli ktoś z was chce inwestować, no to podej- podejmujecie, wiadomo, te wszystkie decyzje mm, oparte o swoje argumenty i swoje przekonania, a ja jedyne co mówię, no to tutaj daję wam taką jakby bardziej rybę niż wędkę yy, w postępowaniu, aczkolwiek mówię, to jest do rozważenia przez was. Trzymajcie się, na razie.